Dzień dobry, nazywam się Michał Gudalewski.
Ojej, oficjalnie bardzo.
Oficjalnie bardzo, razem z Karolem Majewskim stoimy sobie tutaj przy pięknej autostradzie na Kraków. Relacjonuję pogodę, mamy piękne słoneczko, piękne chmurki i piękny dzień, drodzy Państwo. Karolu, co chciałbyś do tego dodać?
Człowiek Michał wpadł i niestety już wypada. Już na Warszawę jedzie. I nawet do Warszawy.
Nawet do Warszawy, dokładnie tak.
No. Jeszcze krótko było, ale było miło. O, właśnie.
Było smacznie, było dużo piwka, kurczę, same dobre rzeczy, dobre jagódki były też.
Jagoda, tak.
<laughs> Jedna wielka jagoda jeszcze została.
Jedna wielka jagoda.
Jak najbardziej super dziewczyna. Kurczę, ona to sobie w życiu moim zdaniem poradzi. Skoro częściej mówi nie niż tak, to znaczy, że nie będzie podatna na manipulacje, co bardzo dobrze świadczy.
Tak, tak. Mówi bardzo często nie, tylko dlatego, że nie rozumie znaczenia tego słowa.
Nie szkodzi. <laughs> Jak je pozna, to i tak już będzie wprawiona na tyle, że jej to nie będzie sprawiać kompletnie żadnego problemu moim zdaniem, więc sztos. Dzięki wielkie, do następnego.
Cześć, trzymaj się, trzymaj się, cześć!